Widzowie, dzisiaj druga część w Barrel the Obby, nie wiem, jak to się nazywa. Dzisiaj gram z tym typem, nie wiem, nie znam go, nie znam go.
Znasz mnie, znasz.
Dzisiaj, dzisiaj jesteśmy, tym razem ja przyszedłem do niego, żeby nie było.
Tak, bo ostatnio Wojtekos napisał, że... Że...
W ogóle fajne odcinki, ale Wojtek, jeżeli ty to oglądasz, to napisz ten komentarz, ale zwyczajny, bo ja nie mogę go zobaczyć w społeczności, bo jak to u mnie jest, ja mam kontrolę rodzicielską, to ja tego nie zobaczę. A więc jak wpiszesz to w społeczności, no to powiem, będzie mega git. Tam widziałem, że mam fajny content. No i jeszcze ta do odpowiedź do tej Agaty, że szkoła jest lepsza. O nie, szkoła nie jest lepsza, to jest akurat kłamstwo. No dobra, mi się trochę nudzi, poszedłbym już do tej szkoły, ale wolałbym serio pięć do matematyk niż jedną głupią. Co to jest? Na co to jest? Na klucz francuski? A to jest na jakiś łom.
Łom. Łom.
Łom. A więc no.
Jak żeś tam wlazł?
No bo ja uderzyłem tym.
Aha.
Ja sobie tym uderzyłem.
Po to to jest w sumie. Nie tylko, żeby mnie zabijać.
Nie chciałbym też tego bekona.
<laughs> Trzeba było go wybrać. Nie jakieś głupie pieruny by były ostatnio, bro.
O. No bekon jest dobry. Bekon. Serio, bekon jest dobry. Dobra, idziemy tutaj, lecimy dalej.
No. Ej, poczekasz na mnie?
Papa, nie, ja jadę do góry. Ha, ha. O. Ty, bo mnie ten...
Oh my god.
Bo mnie gruba zgoni. No Jezu, jak? Przecież wyszedłem po drabinie.
Kto wie, może jest potężny. Sobie z czata.
Nie złapiesz mnie.
Jo, siema.
To gówno mnie goni. O, dobra, uciekłem.
Ciebie też? Każdy ma inną kamerkę pokazaną.
A, bo to musisz poklikać te wszystkie.
Aha, no faktycznie, no.
I on jeszcze ciebie goni. Nie, dobra! Nie musisz tam tego klikać!
A!
Nie musisz, bo te, to już jest odpalone wtedy. To już masz odpalone. Ja sobie czekam na górze.
Aha, i mam iść na strefę antygrawitacyjną?
Tak, na tą antygrawitacyjną już będziesz gotowy.
A.
Będziesz gotowy, żeby pożerać dzieci.
Gdzie jestem? Tu.
Niebiosach jesteś, wiesz, niebiosach.
To, dzie to dzieci oglądające ten film.
Eee, co tu się dzieje? <laughs> Nie pytajcie się. Może bym jeszcze dzisiaj nagrał z nim odcinek z Brawl Starsa. Tylko nie wiem, czy on się zgodzi. I to, no kurde, nie!
Zastanowię się.
Hmm, ja mam gemy, no to chciałbym zrobić o taki odcineczek świąteczny, gdzie może kupimy sobie. Gdzie...
Ej, to odjechało beze mnie. Stój tam na mnie!
A my wam w sumie życzymy, widzowie, wesołych świąt.
Życzymy wam wesołych świąt, święta już.
Six Seven Merry Christmas, no ale to...
Nie, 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 nie słuchajcie go, to nie jest Six Seven Merry Christmas.
Nie no, żartuję. Ale ten... Ym, jeszcze nowego roku w sumie.
No bo nowy rok teraz będzie, będziemy... Mam nadzieję, że to się uda odcinek zrobić. Dobra, udało się mi wejść teraz na tą grubą rurę, bo to jesteś grubasek.
Czekam na ciebie.
A ty czekasz na mnie też tu. Jezus Maria, jakie kastecie. Jezu, czemu?
Jezus Maria, co to jest?
Eee!
Jezus!
To cię goni?
Dobra, to trzeba poskromić.
Dobra, udało mi się to poskromić. Tych jest kilka. Ty przechodziłeś to kiedyś?
Nie w życiu.
Parę doby! Aha, bo ty mnie uderzyłeś. No po co mi to pchasz? No, wskoczyło mi na ryje.
O, to się idzie tędy od dołu. Ja myślałem, że do góry.
Ej, przygniatam ciebie, X D. Ja też myślałem. Przygniatam ciebie, haha.
O...
There's a snowman, bro. I like.
It's time.
A ja chodzę lepiej od ciebie.
A ja i tak sobie kupię tę animację.
Kupisz to? Jest, są jeszcze inne, też są fajne. No nie! No nie! X
Jest, ja weszłem, ale ja jestem na takim czubku wioski.
X D! Ja pierczę. Merry Christmas! W ogóle widzieliście, że Skibidi Toilet jest... Nie! Skibidi Toilet jest w Steal a Brainrot. Boże święty. Ja pytam, czemu to nie skaczesz? Stój tam na mnie.
O Jezu, piły.
Jakie piły łańcuchowe? Takie.
Mm, piły, które cię... Które cię utną.
Macają. Jak ja się nie mogę tego złapać?
Bo nie masz bekonowego slapa.
To nie jest bekonowy słab. Przecież ja się tego nie łapię. No powinienem sobie tam, tamto, now, tamto starsze założyć, bo to muszę się na nogi załapać. O, jestem, dobra. Boże, teraz powstała...
Jezu.
Aha, bo to jest jeszcze jakieś takie... Oh my god. I ty tu musisz przejść przez to?
Tak no. Aż za pierwszym razem.
No.
Whippy. Ale ja się nie spodziewałem, że ty będzie atakować.
No, ja myślałem, że to będzie jakieś zwyczajne oby, tak jak tamto.
No totalnie.
Pewnie znowu będziemy musieli się zmierzyć z tym grubym policjantem.
Co? Czemu nie mogę? Poszukajmy sobie czegoś.
Jedziemy, jesteśmy paczkomatem X D.
Aha.
A, fajne to.
Jezus!
To jest łatwe.
Dobra. Ja wiem, że to jest łatwe, tylko nie zczaiłem.
Możesz, możesz zaskoczyć, żeby śmiał spowolnienie. Strefa dwa C.
Ej, tu jest ten znowu żulek.
Gdzie? Aha, żulek.
Teraz się nazywają żulki. It's time!
Ty, a...
Ty możesz stąd zejść. Ej, tu mi zeszło na ryjka! Tu mi na ryja skoczyło.
Aha, bo musimy teraz zrobić parkour. Znowu te gówniaki.
To jest mega. Ale mega. I jeszcze musisz skoczyć.
Aha, no faktycznie.
O no, obby. W sumie obby.
No to jest tak jakby obby.
W sumie obby.
Ej, Jezus Maria, tutaj musisz uważać, bo tu jest jed... tak totalnie na froncie.
Wiem. W sumie według mnie obby w Fortnite są lepsze. Bo fajnie, nie, że fajnie się, w Lego Fortnite, że fajnie się skacze, bo tam w ogóle są, jest więcej animacji.
Nie.
Że kółka się robi, że robisz tego flipa jeszcze.
Aha, no faktycznie.
Hmm.
No właśnie, czy ktoś w ogóle...
O, ty tu był Bobo! Bobo!
Wiem właśnie. W ogóle chyba żaden z widzów nie wiedział, że grasz w Fortnite'a.
Ej. No, nie, no wczoraj mówiłem na odcinku.
Serio?
No.
A nie gadaj.
Ej, znowu tu będzie ten gruby policjant. No nie.
No i co? To niech se będzie. To teraz będzie Alien. <laughs>
To nie jest mój gruby policjant, dobra.
Ty, bo ja dostałem trochę damage'a.
<clears throat> Ja też.
O kurde, a ja... Ty zabił mnie, co jest?
Zabiłem go. Co? Zabił cię?
No właśnie nie wiem jak. Przecież go ten... Zabiłem.
Tylko strażnicy, ale to dobra. Czekaj, to są kasa. Bo chciałem sobie specjalnie zaskoczyć, bo to była kasa.
No właśnie z niego leci kasa.
Co za tą kasę można kupić?
<laughs> Nie wiem.
Co? To po co ona jest?
Nie no, nie wiem, czy...
Znowu będzie alien. To trzeba od razu zrobić zam zamach.
Siema, Kastrat.
Bo jak on jeszcze się nie podszedł.
<laughs> Zamach na dwie wieże.
<laughs> Zamach! Ej, to jest drugi! W wentach będzie. W wentach będzie. Kolejna tu budzi. To jest kola. A czy tu jest ten gruby policjant? Nie, nie ma tu.
To jest chyba to samo, co robiliśmy. Cukierki.
Są tutaj? Dostałeś?
Nie. O, tutaj się idzie, patrz.
Co to, uciekamy z tego?
Jakiś portal. O.
Gór!
O! To jest jak ten lawowy biom. Ej, a tu, ale tu wysoko skaczesz.
Jump boost, ale fajne. Jump boosta dostali.
Ej, no spychnąłeś mnie!
Hej! Hej! Ja. Spadnę? Nie, udało się. Ale to są jeszcze te moby na tych skałach. I gdzie mam? Ty! Ale dziwne.
A gdzie później? Aha. Tak, bo my mamy tego jump boosta.
Później po tych takich niebieskich idziesz. Ale tu, ej, to... Teraz to, nie, to jest skała.
To, to jest jakaś drabina.
Udało się, no. Patrz, jestem na gigantycznym patyku! A ty nie!
Co jest? Gdzie? Gdzie teraz? A, tam.
Ja byłem na gigantycznym patyku. Zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie. Jak tu się skacze X D! Ty patrz!
No akurat dal.
Jak wyskakuje.
A ty dalej? Tak, dalej, ty. Ty, mam jakiś pistolet.
A to będziemy... Nie gadaj, że będziemy tego, tego giganta strzelać.
A czemu ja ją tak przybliżoną Ja tobie też się przybliża kamerka?
Ja strzelam w U F O. No!
No możesz sobie ją teraz oddalić.
Ema, jak bi, bi, bi. Serio możemy?
Pewnie.
U F O!
Tylko jak ten, jak te zdejmiesz. Ała.
Tarczę ma.
A teraz ma tarczę.
Ty bobo, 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 bobo.
Ała. Co jest?
To jest, to jest, to jest, to jest.
Ty, a ja teraz zauważyłem...
Ej, dostajesz?
A ja teraz zauważyłem, że tu są bary.
Da się, da, da się dalej tu strzelać? Ty, faktycznie. Ja jestem tego tak blisko, chłopie.
Jezus, ale ja mam aima. Też temu jakiegoś damage'a zadaję?
No, ale coś...
Ale nie, czy ty widzisz, jak ja mu zadaję?
U F O. Nie, widzę tylko chyba twoje strzały. O kurde, uaktywnił to gówno. To kilkustrzałowe. Nie.
A, spadłem!
Jak?
Nie wiem, poza mapę.
Dobra, udało mi się! Ale to było takie mocne. I znowu poleciał sobie.
O, ja muszę od początku.
Ej, dobra, kasa mi z niego wypadła.
Ty, a to nie jest takie w sumie trudne, on ma bardzo mało H P.
Ja mam, ja mam bardzo mało. Co jak wejdę do tej wody?
Ała.
Zdechłem w wodzie! Czy, czy ja będę musiał się bić z tym U F O? Nie.
Tak, chyba tak.
Nie, nie muszę U F O. Bo go pokonam. Ty portal jest. Wejdź sobie do tej wody.
Jezus, nie, nie wejdę, bo się wie, bo wiem, co się stanie.
Skąd ty to? On już w to grał, widzowie.
Nie, nie grałem, tylko to sekundę temu to powiedziałeś.
Strzelamy w niego! Eee, strzelamy w niego! <laughs> Nie, on jednak może się ochronić. Dobra, ja idę do portalu. Papa. Pa. Bij się z tym.
No zostań mnie.
A co jakbym ci pomógł?
Kurde, no.
<laughs> Ej, pomagam ci, patrz. Znowu cię pokonał?
Tak.
No to ale możesz skakać. Zobaczę, co jest za portalem.
Ty! Teraz zauważyłem.
Ślepy. Jestem na portalu. Bro, ja stoję na portalu.
Bo nie masz cierpliwości.
Umrzyj. Co jeszcze mnie chce porwać? Ej, to mnie porywa!
Widzowie, nie pytajcie się. Co?
Patrz! Co jest?
Po co żeś ty to robisz, bro? Zabijaj go! Weź tam w niego. Zaraz idę do portalu.
Do Netheru.
Pomogę ci. Barry, pomogę ci.
Prawie to.
Już nie jestem z tym człowiekiem. Strzelam tam w niego.
Kurde, no teraz żeś musiał tarczę założyć.
Hilary, ja dziś zgotuję? U F O! U F O! Ty masz mało życia, ma!
Nie.
Nie gadaj, że cię zabiję.
Jezus, no jak ja nie... Po co oni tutaj zrobili taki głupi ten?
Mapę.
Tak!
Mogę sobie wskoczyć do portalu. Czekam na niego. Błagam, zabij go! <laughs> Co wy nie będą tyle czekać. Zobaczę, co w sklepie. Mogę coś kupić.
I co jest? Ty, zabiłem go. Mogę iść do portalu.
Ej, mogę sobie kupić to twoje.
Co?
Ten twój bekon. Za trzydzieści pięć tysięcy. Po co ja mam tyle wydawać? Albo zwykłą pałkę. Kupmy zwykłą pałkę, wiesz? Kupmy zwykłą pałkę.
Jezus Maria, Ej, wchodzimy!
Albo młotek Robuxów. A co już masz?
No. Nie wiem jak.
Ja rzeszam. Zatrzymaj graczy. Ej, teraz my!
Witaj przyjacielu, to twój pierwszy dzień.
On mógł tego, on może tego nie musiał kupić.
Ej, no.
Typ. Ale super. Idziemy powkurzać dzieci?
No. <laughs>
Dobra, jest tutaj jakiś więzień? Gdzie tu jest ta cela?
Ty, ale my to jakby przeszliśmy.
Gdzie tu jest cela?
Czy my to tak jakby przeszliśmy?
Dobra, jest cela, jest cela. Ej, ona mnie bije! O, już mnie nie...
Kiedyś był taki pakiet w Barym.
Dobra.
Wracaj tu! Aldrinka, L O L.
Nie, to się wsadziłeś?
L O L. Ty!
Subilan korset!
Ej, przeszliśmy!
Ja...
Przeszliśmy, widzisz, timer nie idzie.
Aha, aha, bo jak muszę się zamknąć, jak ją zamkniesz, to wtedy ciebie... O pałę! Ale my mamy to coś na daleko i możemy ją strzelać, widzę. Ja mam na coś na daleko, ja ją muszę... Ty, ja ją mogę strzelać bez tego, że ona mnie nie będzie bić.
Ty, ale dość szybko przeszliśmy jak w porównaniu do ostatniego filmu.
Ty, mogę ją dobijać.
To było?
Ona myśli, że ona się tym obroni, a ja ją dostrzeliwuję.
Ej, dobra, kończymy film? Nie wiem.
Czekaj, czekaj, chcę ją zabić. Ale nubek. Ty.
Chodź mamy.
K Kajdany. Nie ma. Nie ma Skibidi Game. Strzelaj w nią z tego pistoleta.
Skibidi.
Skibidi top top goni mnie, śpiewające piosenkę, pomaga mi kameramy, się przyjacielu. Ej, bo mnie coś bije. Kurde, mi, bo mnie ta bije.
Ty ja to...
Mogę ją zamknąć. Mogę zamknąć policjanta? O, zamknąłem tą dziwkę.
Ej, chodź.
Przepraszam.
Chodź gościu, chodź tutaj.
Czekaj, bo muszę oszczelić. Mogę strzelać ją?
Co jest? Patrz na twojego skina.
Wiem, jestem czarny. Jest.
O, siema. Co to jest za skin?
Bro, czarny! Czekaj, ty, bo ona sobie tam chodzi. No zostaw mnie! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie.
Bro myśli, że mnie zabije.
Ale nie, to o, o nią mi chodzi. Gdzie ona jest? No kurde, bo mi się przybliża ten ekran.
Ej, czemu on ma jakiś czerwony?
Bo mi się ekran przybliża, głupi. Usually, hoj, hoj.
Jusiu, hej, hej, hej.
Hoj, hoj, usually, hoj, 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 hoj. Pomoc, pomoc, pomoc. Ty, czarny, zostaw nas. Ty ją możesz bić?
Nie, nic ci nie zrobi.
Ty ją możesz bić? A może sobie to zmienić potem?
Nie, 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 nie.
Można sobie to w ogóle zmienić?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz, musi.
Ty, on się wyleczył. A, to jest ten
Strzelam go.
<laughs> Nie no, nie.
Stawisz nasz.
trzynaście?
Ty, czarny! Bo ja ci kajdany założę, to będziesz leżeć mi tu. Bo oni mnie wymyśl...
Co jest?
Nie! Czarny is come back!
Jezu,
Usually, hoj, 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 hoj. Usually, hoj, hoj. Dobrze założyłeś mu? No to dobrze.
Jezu, Jezu,
On, da, on dalej ma te kajdany.
Jezu, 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 Jezu. Policjanci cię gonią, Libro.
Bro, lil bro. Lil bro score.
Bro, bro, my... Ej, dawaj, idziemy po tą dziewczynę. Nie możemy.
Wyjeżdżaj szybko.
Nie możemy.
Zakładamy mu kajdany?
Jesteśmy policjantami.
Zakładamy! <laughs> No to gratulacje użytkowniku, zostałeś. On został na początku X D. Cele.
Six, seven, six, seven.
<gasps> Ej, można się teleportować!
Gdzie?
Patrz! Na, ty, na tym.
Koridor?
Teleportuj się.
Koridor?
Ja jestem w magazynie. Znalazłem tą głupią babę, która mnie biła. A teraz ja ją pobiję.
Ja jestem w koridor.
No nie zabiła mnie.
Ja jestem teraz... Czekaj, idę do laboratorium.
Ja idę do laboratorium.
Volante, la gaza, faturno i bombarte cinzo palestino.
X D. A, jesteśmy w tym czymś. Danke.
To
Ty, co jakbym poszedł do tego Barry'ego? Czy będzie ktoś na bossie?
To U F O by już dawno umarło.
Nie, no czemu? Akurat musisz.
Ty gdzie jest? Ja nie wiem, czy to jest sens w to grać.
Czekaj, chcę ją dobić. Chcę dobić dziewczynę. No jak ona mnie na waszoty? Nie no, dobra. To chyba byłoby na koniec. Chociaż jeszcze zobaczmy w tych drugich drzwiach. Co tutaj jest? Oj, no, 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 co tutaj? Tylko strażnicy. Salahu. Allahu, ty! Ja ci zaraz dam, kajdany ci założę. Kajdanki. Ty kajdanków nie mogę założyć.
Tak samo. Gra, gra, gracz już w komórce.
Ej, założyła mi kajdanki! Panie graczu, założę ci kajdany. Dobra, atakujemy ją. Power of Lightning! Ta cię, ona cię też ciebie bije. Ej, wyłączyła sobie!
Broskę. Nie no, wiem, że pi-, że powinno się pisać broiskrat.
Dobra, udało mi się.
W sumie co żeś ty pisał na tym czacie?
Ej, nie mogą mnie teraz bić. Nie mogą. Dobra, widzowie, to byłoby na tyle. No i... No gitara. Zostaw mnie, ty bekoniarzu!
Ale ty go chciałeś sam.
No to pożegnaj się. Albo z pistoletu dostaniesz. No, żegnaj się.
Hitem Jagen?
<laughs> No kurde. Dobra, to byłoby na tyle, no i narka.